Czy wiedziałeś, że po drugiej wojnie światowej jeden z najskuteczniejszych snajperów Europy wrócił do domu i już nigdy nie był taki sam? Nazywał się Samuel Graves. Miał dwieście czternaście potwierdzonych zabójstw, ale nikt nie świętował, gdy wrócił do swojego małego miasteczka w Pensylwanii. Ludzie go unikali. Rzadko się odzywał. Dni spędzał samotnie w chacie, położonej głęboko w lesie. Sąsiedzi mówili, że słyszeli strzały późno w nocy, nawet jeśli nie było powodu, by strzelał. Niektórzy twierdzili, że ustawiał manekiny na drzewach, codziennie je przestawiając, jakby odtwarzał dawne pola bitew. Inni przysięgali, że wciąż nosił swój mundur, czyścił karabin i szeptał imiona ludzi, których zabił. Myśliwy, który zbliżył się zbyt blisko posiadłości Samuela, powiedział, że był obserwowany nie przez człowieka, lecz przez cień, z oczami, które nigdy nie mrugały. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku zniknął. Bez ostrzeżenia, bez śladów walki. Tylko karabin został czyściutki, spoczywający na werandzie przed jego chatą. Mówią, że jeśli dziś przejdziesz w pobliżu tamtego lasu, poczujesz, jakby ktoś obserwował cię przez celownik karabinu. Ale co, jeśli znowu pociągnie za spust?